Hej, hello, witam Was na moim kanale, witam Was też w nowym roku. Mam nadzieję, że Sylwester się udał, że nowy rok będzie super i tego Wam życzę. Przychodzę do Was e, z pierwszym w tym roku um, unboxingiem. E, Słuchajcie, tu jest pakiet taki, ja nie wiem, może trzydzieści kilogramów mniej więcej. I jest to odzież e, damska, męska, dziecięca, ale w głównej mierze ma to być odzież damska. E, ja takie pakiety kupuję w hurtowni, kto mnie jeszcze nie zna, to e, słuchajcie, ja takie pakiety kupuję i sprzedaję te rzeczy na Facebooku. Link i wszystko inne będzie e, oczywiście w opisie. A więc przechodzimy do unboxingu. E, słuchajcie, ja tutaj y, wybierałam sobie, <laughs> wybrałam sobie dwa pakiety, nagram dwa filmy. Mm, I właśnie ten pakiet spodobał mi się yy, ze względu na kolory, na to, co tutaj może być. Zobaczymy, może trafi się coś fajnego, może nie. Nie zawsze, nie zawsze jest fajnie, ale mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Także yy, zaczynamy. Ja tutaj wyciągam po kolei, niczego nie będę pomijać, ani nic w tym stylu, także yy, macie tutaj czarno na białym, jak takie pakiety wyglądają. Tu są spodnie e, z Zary. Słuchajcie, one są nowe, nowe. Te pakiety, ten pakiet też był taki z takich droższych, także tutaj może być więcej właśnie metki. Na pewno nie sto procent metki, ale więcej metki. Mam nadzieję, że się zdarzy niż w poprzednim właśnie pakiecie, który nagrywałam. To są takie eko spodnie, po prostu rurki. One tutaj mają na dole um, zamek. Fajne, powiem wam, podobają mi się. Co tu jeszcze mamy? O! Bardzo fajna bluza. Ona jest tutaj y, z takim hafcikiem. L A chyba. <laughs> Y, słuchajcie, ona jest taka liliowa nawet do tych spodni. Fajnie będzie wyglądać. Y, także jak najbardziej na plus. To mnie zaciekawiło, bo to właśnie widziałam w tym worku. Może dam do tyłu tą metkę. To jest bluzka, taka krótka, taki top. Ym, I tutaj jest y, z takimi właśnie rękawkami przeźroczystymi, o, takie bufki. Coś takiego, wiecie, sylwestrowo-karnawałowego. Tu też metka.
Nie wiem, czy to oryginalna. Ym, to jest taka bluza z Asosa. Bluza z Asosa, ona jest takimi tutaj też bufkami. Też fajna, na razie nie zapeszając. E, bardzo fajny pakiet. Ale nie zawsze tak jest, czasami u góry są rzeczy fajne, a później e, trafi się coś takiego nie za bardzo, także zobaczymy, co będzie dalej. Tu jest taki sweterek po prostu. Czerwony, klasyczny, taki dłuższy, nawet do leginsów czy coś będzie fajnie wyglądał. To jest chyba y, tutaj wersja męska. Y, to jest taka bluza, bluzka, coś takiego, nowa z metkami. Ale ona jest raczej, raczej jest męska. Co nie znaczy, że źle, wiecie, panowie też, też się muszą ubrać, nie? Ym, tutaj jest sweterek. Taki może trochę mniej modny. Tu jest e, płaszcz. Oj, płaszcz będzie ciężko pokazać w takim kadrze, ale to jest taki płaszcz, no dosyć długi, przynajmniej jak dla mnie. E, on jest wiązany, z tego co widzę. Zapinany chyba też tutaj, ale jest głównie właśnie wiązany. Taki szary. On już jest taki właśnie na zimę, wiosnę, coś takiego. Pewnie już myślicie o jakichś wiosennych rzeczach. Ja szczerze mówiąc też, bo już mam dość tych kurtek, tych ciężkich butów, tego ubierania się. E, Także mam nadzieję, że wkrótce będzie ciepło. O! To jest coś fajnego. To jest taka bluza. To jest taka bluza. Taki misiek. Taki misiek, baranek, coś takiego i ona jest z kapturem. Mega fajna, właśnie tak jak już mówiłam, na wiosnę. Na wiosnę zamiast kurtki. Tu jest taki kardigan, trochę płaszczyk. Bardziej chyba taki kardigan, sweter. On jest też z kapturem. Taki czerwony w kratkę. Co tu mamy fajnego? To jest chyba też taki płaszczyk, on jest kremowy. Kremowy na guziki. Taka wanilia to jest nawet. Taka wanilia, o. Coś różowego. To jest bluzeczka, ale widzę, że ona jest niestety troszeczkę brudna tutaj. Nie wiem, czy to widać. No czasami tak się trafi. Fajny kolorek, taka lila. No ale jest brudna. A z metką. Spodnie sportowe.
Spodnie sportowe, ale też niestety widzę, że mają defekt. One tutaj mają e, dziurkę, to jest dziurka na szwie, ale jednak jest dziurka. Oczywiście ja takie rzeczy, jeżeli rzeczy są ładne, em, po prostu pokazuję również na transmisji, można je zakupić, tym bardziej, że te spodnie są po prostu z metką. Wielokrotnie jest tak, że ktoś potrafi szyć, ma maszynę, czy, czy tam ma kogoś właśnie takiego znajomego, czy w rodzinie kto szyje i może sobie po prostu em, e, naprawić, a takie spodnie powiedzmy, nie wiem, kupi za piętnaście złotych, one są nowe z metką, fajne takie mm, czekoladowe i może sobie yy, poprawić. Kurtka. Kurtka taka, no zimowa jeszcze, jeszcze jak będą jakieś przymrozki, yy, to na pewno yy, się przyda. Tu jest, słuchajcie, sukienka firmy And Other Stories. Często, naprawdę często się trafiają rzeczy tej właśnie firmy. Ona jest nowa z metkami i to jest taka sukienka mm, taka bardzo elastyczna. Materiał to jest taki prążek, ale taki sweterkowy, taki dzianinowy. E, słuchajcie, i naprawdę, naprawdę jest fajna. Ona jest z paskiem. Dosyć taka długa, ale naprawdę jest przepiękna. Rzeczy tej firmy są dosyć drogie, jak zawsze sprawdzam w internecie, także możecie sobie zobaczyć. E, ale rzeczy są też bardzo dobre właśnie jakościowo. Ona tu ma nawet cenę, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć euro. O, trzysta dziewięćdziesiąt złotych, słuchajcie, ona jest nowa z metkami, także no naprawdę, no piękna jest. Spodnie znowu z Zary, to są takie spodnie z wysokim stanem. Spróbuję zapiąć. O. To są takie, to są takie spodnie yy, zamszowe. O. Na boku zapinane na zamek, wysoki stan i tutaj gumka. To jest Zara. Też ładny kolor, taki brązowy, czekoladowy. Czerwony, zwykły sweterek na guziki. Sweterek tak, z taką kolorową nitką, coś takiego. Tutaj już bardziej kolorowo. To jest taka katana firmy Only i jest ona taka właśnie różowa, cieniowana, bardzo taka, no wiosenna też, słuchajcie, każdy chce już tej wiosny. Tutaj mamy bluzę.
Bluza firmy Boho, nowa z metkami. Ona tu jest po bokach taka mm, wiązana. Trzeba sobie zawiązać. Fajna, rękawki ma takie tutaj zwężane, ja takie bardzo lubię, w ogóle kolor jest bardzo ładny. Tutaj trafiło się coś takiego naprawdę ciekawego. To jest komplet taki sweterkowy, dzianinowy i to są spodenki z takimi złotymi guzikami tutaj. Do tego jest bluzka. Bluzka, taki top. Ona też ma tutaj właśnie takie same guziczki. Nowa z metkami jest ta bluzka, także to po prostu chyba jest komplet, on jest nowy. E, fajnie to wygląda. Do tego jakaś taka czarna marynarka i będzie e, moim zdaniem sztos. Także e, kto chętny na taki fajny outfitik od razu, to e, zapraszam na mojego Facebooka. Tu mamy spodnie. E, to są spodnie ze Stradivariusa, taka krateczka. I to są spodnie takie materiałowe, one się bardzo rozciągają, to są takie ala nawet leginsy. E, w szarą kratkę, z zameczkiem. No fajne, fajne, fajne. Taka zwykła biała e, bluzka, nowa z metkami. Tutaj trafiło się coś fajnego dla fanów może kotów. E, I to jest e, taki zestaw do spania chyba. Nie wiem, czy tu jakieś spodnie znajdę, ale to jest bluza w takie o koty. Mam nadzieję, że widać koty, jakieś tygryski i tak dalej. I ona ma w zestawie jeszcze taką mega mięciutką, z takiego samego materiału, gumkę. Taka gumka, super sprawa. I to jest właśnie razem taki komplet. Może będą spodnie, to Wam pokażę. Spodnie trafiły się, ale nie do kompletu. To są takie spodnie e, welurowe, nowe z metkami. E, one są takie bardziej może dzwonowate, trochę prosta nogawka, coś w tym stylu. E, I one są e, nowe z metkami firmy e, Hobbs. Hobbs London. Nie wiem, czasami ta firma się trafia e, w pakietach, ja tej firmy jako tako jeszcze nie znam. Bluzka w takim pięknym e, morelowym odcieniu z, co to są? Takie stokrotki. Stokrotki e, wyhaftowane. Jedyny taki defekt, mankament to e, tutaj e, brak e, tak jakby, wiecie, tej pętelki na guzik, w sensie nie brak. E, po prostu ona jest urwana. Trzeba sobie tylko doszyć, ale jest ta bluzka nowa z metkami. Spódnica nowa z metkami w pepitkę. Ona jest taka sweterkowa, dzianinowa.
Krój taki ołówkowy, bym powiedziała, i tu jest na gumce, także ona się fajnie dopasuje. Ogólnie cała jest dosyć e, elastyczna. Koszula z Zary. Ona jest damska, e, taka troszeczkę wygnieciona, jak to z pakietu po prostu wyciągnięta prosto, ale jest, e, ma bardzo fajny materiał i jest taka fajna, jaśniutka, beżowa, dodatku, e, w dodatku nowa z metkami, także mi się podoba. Tu się trafił jeszcze sweterek taki pleciony, czerwony, taki można powiedzieć trochę klasyczny, dekolt łódka, kolor jest bardzo dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Nagram Wam z pewnością e, kolejny filmik. Dajcie znać, czy rzeczy Wam się podobają. Jeżeli macie ochotę zakupić e, coś z tego filmiku, to zapraszam Was na Facebooka, niepowtarzalne transmisje. Ja Wam wszystko podlinkuję właśnie w opisie. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, hej!